Poniedziałek, ta sama panorama z dnia wczorajszego. Ani chmureńki. Tam gdzieś mgły w dolinach. Słychać ptaki, a także dzwonki krów, które tutaj niedaleko się pasą. Jesteśmy przy kościele. Wewnątrz znajduje się grota objawienia się Archanioła Michała. Idę do środka. Tak schodzi się do groty objawienia. No, dużo schodów jest. Kolejne schody. Przed chwilą Lesz, Leszek tam poszedł, bo tu będzie odprawiona msza święta. Niebawem. Schody w dół. Chyba zbliżam się do miejsca objawień świętego Michała Archanioła. Idę więc dalej. Cóż, jest to grota. Rzeczywiście grota.
Módlmy się. Pokornie prosimy Ci, Boże, abyś umocnili chlebem eucharystycznym pod opieką świętego Michała Archanioła, czynić postępy w drodze zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Witamy księdza Władysława, kustosza tego tutejszego sanktuarium. Prosimy o słowo i życzliwe przyjęcie nas.
Więc niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo mi miło powitać w tym sanktuarium, które przeszło piętnastu wieków, przyjmuje tutaj pielgrzymów z całego świata. Jest to najstarsze sanktuarium świętego Michała Archanioła w Europie. To stąd nabożeństwo do księcia wojsk niebieskich rozpowszechniło się na całym globie, a zwłaszcza w Europie. Jest taka tradycja, o której będę jeszcze mówił później po mszy świętej, bo teraz nie ma czasu, że kamień z tej groty jest uważany za jedyną relikwię świętego Michała Archanioła. Wiemy o tym, że święty Michał, będąc duchem, nie ma relikwii, ale według tradycji to on jest tutaj obecny, on jest prawdziwym kustoszem tego miejsca i on tutaj, obierając tą grotę, on sam ją poświęcił, pozostawiając na skale odcisk stopy dziecka jako znak widzialny jego obecności w tym miejscu. Dlatego ten dotyk tej skały jakby uświęcił to miejsce, a później przez wieki to miejsce zostało uświęcone przez modlitwę milionów, milionów pielgrzymów, którzy tutaj przybywali. Dlatego teraz odczytam certyfikat, który dołączam do kamienia, który przekazuję dla stowarzyszenia. Haec est toto orbe terrarum divi Michaelis Archangeli celeberrima crypta ubi mortalibus appare dignatus est hospes humi procumbes saxa venerari locus enim infostas terra sancta est. Jest to cytat, który widnieje na tablicy wejścia do, do tej groty, to znaczy na zakończenie schodów andegaweńskich przy, nad portalem właśnie widnieje ten napis. Sławna na całym świecie Bazylika Mniejsza na górze Gargano od przeszło piętnastu wieków jest miejscem modlitwy i pojednania. Pielgrzymi oddają tutaj cześć Bogu i za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, błagając o jego miłosierdzie, doznają Bożej miłości i odzyskują pokój serca. Przez wieki nabożeństwo do księcia wojsk niebieskich z góry Gargano rozpowszechniało się po całej chrześcijańskiej Europie. Wierny tej tradycji, na znak szczególnej jedności z tym świętym miejscem wspólnot kościelnych, instytucji rozpo, rozproszonych na całym świecie, rektor Bazyliki ksiądz Władysław Suchy przekazuje dla Stowarzyszenia Cyklowego Monte Cassino Intermarium Janów Lubelski ten właśnie kamień. Gratuluję i wyrażam radość i uznanie z wyboru świętego Michała Archanioła na patrona waszego stowarzyszenia. Zawierzając jego szczególnej opiece zarząd, członków stowarzyszenia oraz wszystkich, którzy będą szerzyć jego cześć podczas rajdów i świadectwem codziennego życia z serca błogosławi. Rektor sanktuarium ksiądz Władysław Suchy.
We własnej osobie. Prosimy prezesa stowarzyszenia.
Prezes Stowarzyszenia Artur Sobótka. Jest kamień tutaj zbiorczy, który potwierdza jego autentyczność. Szczęść Boże, niech Was święty Michał broni, wspiera, żebyście byli tak jak on, nieugięci w szerzeniu Bożej chwały, w szerzeniu ładu, jaki Pan Bóg ustanowił dla dobra wszystkich ludzi. Szczęść Boże.
Pewne dziwne są koleje losu. Jak byłem tu kilkanaście lat temu jako Michalita i mogłem odprawiać mszę świętą, ale stałem gdzieś z boku, to Intermarium mnie przyprowadziło, że mogłem sam przy ołtarzu przy świętym Michale Archaniele odprawiać. Dlatego bardzo Wam dziękuję. To pierwsze dzieło, że nawzajem siebie mamy prowadzić do Jezusa Chrystusa poprzez sakramenty. Pamiątką tego wydarzenia dzisiejszego zawierzenia, ale też i znakiem wierności Panu Bogu niech będą i tu prezes Artur rozdał taką, takie karty kredytowe, której PIN brzmi święty Michał Archaniele. Tak to będzie, żeby codziennie tę modlitwę odmawiać i służyć Bogu na Jego uwielbieniu w Świątyni Łaski Dobro Bliźniego. A bardzo dziękujemy księdzu Władysławowi, mojemu współpracy, za ten kamień. Nie każdy go dostaje. Pewnie jest to dla nas wielkie wydarzenie. A po błogosławieństwie przejdziemy teraz do kaplicy pojednania i tam usłyszymy kilka słów, ustępując miejsca liturgii tutaj, która za chwileczkę się rozpocznie. Jeszcze raz bardzo, bardzo pięknie dziękuję. Jak powiedział Paweł drugi, że Iskra Miłosierdzia rozpromieniała się na Cały świat rozpalała przez Faustynę, przez świętego Michała Archanioła, niech posłuszeństwo Bogu, Jego prawo, prawo miłości dekalogowi rozpromienia się na cały świat, a my bądźmy Jego heroldami, czyli Jego wykonawcami i na to przyjmijmy błogosławieństwo, które udzielę z tego miejsca dla każdego z nas, to dla wszystkich członków stowarzyszenia, dla działania stowarzyszenia, aby statut został wypełniony w sposób jak najlepszy. Pan z wami
i z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
I z mocą święty Michale
Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby bądź błogosławić raczy. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
Amen.
Pan was wyprowadzić. Baczność. Za mną. Marsz. Stój. Prawo. Zwrot. Honor. Pocznij. Tył. Zwrot. Naprzód. Marsz.